Gdyby któryś scenarzysta na stole położył scenariusz z takim przebiegiem wydarzeń, jaki dzisiaj miał miejsce w Monachium, to by ktoś się chyba popukał w głowę i powiedział: człowieku, co ty piłeś przed napisaniem tego dzieła? Ta czterdziesta pierwsza bramka smakuje absolutnie wyjątkowo. Zapraszam serdecznie, kanał z Pierwszej Piłki. Zdobycie złotego buta to będzie na pewno niesamowite osiągnięcie. Zdobycie najlepszego strzelca tego sezonu Bundesligi dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego to będzie bardzo fajne osiągnięcie. Ale przejście do historii Bundesligi, przejście do historii niemieckiego futbolu, przejście do historii polskiego futbolu i przejście do historii światowego futbolu to jest coś, co jest wartością nieprawdopodobną. Robert Lewandowski prawdopodobnie na lata, kto wie, czy nie na dziesięciolecia, kto wie, może rekord Gerda Müllera przecież czekał na pobicie wiele, wiele, wiele lat. To jest niesamowita sprawa. Dzisiaj z ogromnym wzruszeniem pewnie nie tylko ja, ale i wy i bardzo wielu innych kibiców w Polsce oglądało ten absolutnie wspaniały mecz i absolutnie niesamowite osiągnięcie. Gdyby ten mecz skończył się rezultatem cztery dwa dla Bayernu bez bramki Lewandowskiego, nie będę ukrywał, mogę to teraz powiedzieć, mogę to zrobić, byłbym przez jakiś czas co najmniej cholernie zły na Gikiewicza. Cholernie zły na Gikiewicza, że najlepsze interwencje, które dzisiaj notował, były interwencjami po strzałach Roberta Lewandowskiego. Ktoś napisał na Twitterze, że to jest właśnie tak, jak spotka Polak Polaka za granicą. To jest śmieszne, ale w którymś momencie naprawdę zacząłem tak myśleć, czy naprawdę Gikiewicz nie może po prostu puścił cztery bramki, czy musi te najlepsze interwencje notować przy strzałach Roberta. Oczywiście, ja teraz mogę o tym mówić, to jest trochę zawstydzający tak naprawdę komentarz, bo wiadomo, że Rafał Gikiewicz chciał wypaść jak najlepiej. On też mówił, że chciałby się zapisać w historii jako ten, który Roberta zatrzymał przed pobiciem rekordu Gerda Müllera. I ja mu się nie dziwię oczywiście po tym meczu. I powiem co więcej, że po tym meczu stwierdzam, że dzięki Rafałowi ten występ, ta bramka, ta otoczka tego pobicia tego rekordu była tak wspaniała. I ja powiem więcej, Rafał, dzięki za ten mecz, dzięki, że zagrałeś tak fenomenalnie, szczególnie broniąc niejednokrotnie dobrze bite strzały Roberta. Otoczka tego meczu była niesamowita. Trener Augsburga mówił przed meczem wyraźnie, nie pozwolę Robertowi pobić tego rekordu, dlatego że Gerd Müller był moim idolem z dzieciństwa i ja chcę, żeby on nadal dzierżył rekord w ilości strzelonych bramek w jednym sezonie Bundesligi. Jeżeli dodamy do tego oczywiście Dietmara Hamanna, który, umówmy się, w dużo lżejszych tonach się wypowiadał, ale jednak mówił, że też wolałby, aby tego rekordu nie bić, to to dodawało takiego niesamowitego smaczku. Jak dodamy, do tego dodamy też to, jak dzisiaj grali piłkarze z Augsburga, obrońcy, gdzie oni niejednokrotnie Roberta w trzech, w czterech, w dwóch, cały czas. Robert się strasznie dzisiaj w tym meczu męczył i też ten wynik ostateczny, to strzelona bramka smakuje też tak niesamowicie mocno. Właśnie dzięki też Augsburgowi i tej postawie, że robili wszystko, aby to się nie wydarzyło, a Robert i tak sprawił, że radość na końcu była po jego stronie i nas, kibiców z Polski. No nic mnie tak po prostu nie grzeje, nie grzało w tym tygodniu i przez ostatnie dni, czy przez ostatnie tygodnie niż rekord Roberta Lewandowskiego. Dlatego dzisiaj o niczym innym nie będzie. Kończę to krótkie wejście. A oczywiście Atletico Real walczą o Mistrzostwo Hiszpanii. Ale przepraszam, mnie dzisiaj grzeje Robert, a nie Hiszpania, nie Real, nie Atletico. To było krótkie wejście. Dziękuję serdecznie. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. To był kanał z Pierwszej Piłki.